Witajcie, widzowie, w kolejnym odcinku, z tej strony Król Gier i dzisiaj robimy sobie wielkiego testa wszystkich wojanków, które powstały. I jak widzicie, jest guma balonowa, nowy, który dzisiaj wszedł, albo wczoraj, sam nie wiem. I będziemy wlewać po kolei, jaki pierwszy wyszedł. No i pierwsze wyszły brzoskwinia pomarańcza i malina truskawka. Uwaga. Dobra. Potem weszła multiwitamina. Trochę wylałem. Trzeba będzie to posprzątać. No a później guma balonowa. Jestem ciekawy, jak to będzie smakować. Najmniej mi smakuje guma balonowa, bo ona ma taki... No, dziwne jest, tak? No dobrze, to na zdrowie. Ojejku. I trzeba to jeszcze pomieszać. Trzeba to jeszcze pomieszać. Dobra, teraz próbujemy. Pomieszałem, więc... Ej! Ty, to nie jest takie złe. To nie jest takie złe, serio. To jest... Połączenie wszystkich wojanków 7,5 na 10. Dobra, dzięki, że obejrzeliście do końca.